Jeżeli chcemy, żeby na tej granicy nie umierali ludzie, to po prostu trzeba tym ludziom pomóc, bo oni w tym momencie umierają dlatego, że nie mają co jeść, nie mają co pić, nie mają lekarstw, nie, nie mają dostępu do lekarza, nie mają podstawowych zapewnionych rzeczy. I procedura azylowa, którą można byłoby rozpocząć, pozwala na to, żeby tych ludzi właśnie nakarmić, napoić, dać im lekarza i rozpatrzyć ich wnioski i sprawdzić, kim te osoby są. Jeżeli nie chcemy dać im azylu, nie chcemy im nadać statusu uchodźcy, to należy ich odesłać do domu. Tak wygląda ta procedura. W tym momencie w Polsce uchodźców mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć osób. To są, to są dane na koniec, na koniec czerwca, być może one się też zmieniły, nie, nie znam aktualnych statystyk, ale tak to wygląda na dwa miesiące do tyłu. I jeszcze jedna, jedna rzecz. Mamy naprawdę dramatyczną sytuację na tej granicy. Umierają tam ludzie i mnie naprawdę dziwi to, że przedstawiciel Konfederacji, który w zeszłym roku podpisał się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego i uważa się za obrońcę życia, uważa, że tego życia nie należy bronić, kiedy mamy do czynienia z tym, że na polsko-białoruskiej granicy stoją ludzie, którzy mają ciemniejszy kolor skóry i umierają z pragnienia, umierają z głodu, umierają z chorób. Moim zdaniem to jest skandaliczna wypowiedź pana posła Winnickiego i na to nie będzie zgody ani lewicy, ani żadnego demokratycznego ugrupowania, które stoi na straży praw człowieka.
Pani